Rządzić. Przypomnij mi, kto jest jej matką?
To królewska córka. Foltest chciał ją uznać.
Foltest nigdy by tego nie zrobił. Gdyby policzyć bękarty, które ja spłodziłem, to mógłbym nimi obsadzić wszystkie trony północy. Co tam się do cholery dzieje?
Co tu się dzieje?
Straże!
Oh shit. Jeden z wiedźmińskich zabójców. What the fuck? Holy shit, what the... Biatch. Oh, fuck. <laughs> Jeden z wiedźmińskich zabójców, jaki debil. Dobra, chodź tu, kurwa. You're dead, bitch. You're going down. Dwóch! Oh shit! Skubańcy, silni są. Jezu, jak mnie napierdzielają. Ciu, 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 ciu. Chodźcie, cieniasy. I'm Geralt of Rivia. Nie dacie mi rady, chłopcy. Fuck. Chodźcie tutaj, chodźcie tu. Fuck, silni są.
Busy nie żyje, ciekawe, co się stało, nie? Zabili dzieciaka. Skurwysyny. A la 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 la. Nie, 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 nie. Fuck. Dawaj, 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 zregeneruj sobie trochę mocy, Geralt. Yeah, baby, yeah, oh yeah. Dobra, mam pierwszego. Ej, on nie żyje, fuck you. O, oh, fuck you. Nie zabiłem tego, zabiłem odwrotnie, ale... What the fuck? Triss? Nie. Triss, tam. Jak ona ma w ogóle? Shield Tankerville, no.
Co to za jedni?
Chcieli mnie zabić. Mnie!
I boom, teraz headshot.
<laughs> Głupcy! Wiedźminie, musimy porozmawiać. Detmold twierdzi, że potrzebujesz tego medalionu. Uratowałeś mi życie, a ja nie jestem niewdzięcznikiem. Choć tak o mnie mówią.
Szkoda, że nie udało się wziąć któregoś z nich żywcem.
Nie płacz, de Tancarville. Są metody, by rozwiązać język nieboszczyka.
Znam te metody. Nekromancja jest zakazana.
Póki Rada i kapituła nie istnieją, właściwie ciężko powiedzieć, czy cokolwiek jest zakazane. Co wasza wysokość na to?
Chcę wiedzieć wszystko. Jak będziesz musiał wychędożyć tego trupa, zrób to.
Ależ panie, nekromancja to gałąź magii, traktująca...
To mam do roboty.
<laughs> Nekrofilii może pomylił.
Ja do tego ręki nie przyłożę.
Z nekrofilią pomylił to.
Jak to mówią prości ludzie, baba z wozu, koniom lżej. Wiedźminie, będę potrzebował twojej pomocy. Wiesz, gdzie mnie szukać.
<laughs> Spoko, stary.
I tak ciągle. Jestem królem! A ta boczy się idąca, jakby jej byle pachołek łapę pod kieckę wsadzał.
Spalił na stosie, tak jak Sabrina. Nie, że ty. Ja ma swoje zasady.
Nie każdy czarodziej przypomina Detmolda. Nie każdy lubi babrać się w trupach.
Gówno mnie obchodzi, co komu smakuje. Idź. Detmold już pewnie obgryza paznokcie z niecierpliwości.
O Jezu. Dobra, na razie. Ja cię kręcę.
Przyjdzie i na ciebie kryska.
Fuck you. Nekromantyczne rytuale. Ja nie mogę, Detmold. Wchędoszyć trupa. <laughs> Ta gra jest zarąbista. Dobra. Lecimy. Chodźmy, pomożemy Detmoldowi wychędożyć tego trupa.
Strach trochę przeciw świętej. Salut! Nasłuchałeś się wrażej propagandy.
Detmold, co tam?
Geralcie z Rivii, gotowy na wycieczkę swojego życia?
Bez mnie sobie nie poradzisz?
Błękitny sen Han Marwyna uśmierciłby zwykłego człowieka, no ale ty jesteś mutantem. Musisz wypić miksturę zwiększającą wydolność serca i wzmacniającą żyły. Najlepiej jakby jeszcze miała właściwości halucynogenne. To może wzmocnić wizję.
Krakwa powinna wystarczyć.
Jak wygląda rytuał?
Cała ta nekromancja mi śmierdzi. Co zamierzasz zrobić?
Błękitny sen Han Marwyna to zaklęcie, które pozwoli ci przeżyć wspomnienia nieboszczyka. Będziesz widział, czuł i smakował to, czego zabójca zaznał za życia. Nie przejmuj się, dla ciebie jako mutanta to zupełnie niegroźna operacja.
Dobra.
Zażyłeś mikstury wzmacniające? Bo wyglądasz normalnie. Głupio by było, gdybyś się przekręcił.
Jeszcze nie. Krakwa powinna wystarczyć.
Krakwę muszę wypić? O Boże. Mam coś takiego? Nie mam. I gdzie jest ten sprzedawca? Nie ma sprzedawcy. Detmold. Może poszedł spać. Poczekamy sobie do poranka. Do południa.